Sanatorium to nie tylko leczenie, to nie tylko zabiegi, ale także bardzo szeroka oferta zajęć, jak wycieczki, spotkania towarzyskie, integracyjne, ogniska, spacery, nordic walking. Myślę, że jest to taka forma spędzenia wolnego czasu, że oprócz tego, że robimy coś dla siebie, dla swojego zdrowia, robimy też coś po prostu dla swojej psychiki, odpoczywamy tam, poznajemy nowych ludzi. Staramy się także, żeby ta oferta była atrakcyjna także dla młodych ludzi, nie tylko dla osób w wieku emerytalnym, bo no nie oszukujmy się przy aktualnym trybie życia, że coraz jesteśmy bardziej zapracowani, coraz więcej czasu spędzamy za biurkiem. Te dolegliwości bólowe, czyli bóle kręgosłupa na przykład, dotykają coraz młodszych ludzi i taką ofertę także mamy dla nich. Oprócz tego jest to także oferta spa, czyli już zupełnie osoby, które nie czują dolegliwości bólowych, ale chcą po prostu odpocząć, chcą skorzystać z jakichś zabiegów upiększających, zrelaksować się. To także fajne miejsce dla rodzin z dziećmi. Coraz więcej takich gości mamy, szczególnie w okresie zimowym, podczas ferii zimowych i letnim, ale nie tylko. Zabiegi wprawdzie są przeznaczone głównie dla osób dorosłych, ale z części zabiegów, jak na przykład inhalacje, gimnastyka, jaskinia solna, mogą korzystać również dzieci. Dysponujemy także kącikiem zabaw dla dzieci, świetlicą, gdzie w trakcie pobytu na przykład rodziców na zabiegach dzieci mogą się bawić i miło spędzać czas. Oprócz tego Iwonicz-Zdrój jest miejscem atrakcyjnym pod względem tego, że jest tam czyste powietrze, atrakcyjne zielone tereny, spacerowo, mamy wypożyczalnię rowerów, miejsce na ognisko, miejsce, gdzie można pograć w piłkę. Sanatorium jest miejscem, gdzie oprócz tego, że poprawimy swoje zdrowie, to także odpoczniemy, wypoczniemy i się zrelaksujemy.